Cześć wszystkim. Słuchajcie, gąski rosną jak na drożdżach. Kaczki pilnują. One tylko na trawie. Tylko na trawie siedzą i się pasą. No dobrze, przynajmniej nie trzeba tyle ziarna dawać. No ale do rzeczy dzisiaj. Powiem wam, że ostatnio straciłem, nie wiem, chęć w ogóle do nagrywania i do jakiejkolwiek pracy. Musiałem sobie odpocząć parę dni. No ale robić trzeba, no co tu dużo mówić. Muszę tą prasę jeszcze poskładać. Wymieniliśmy tam tulejkę, tylko muszę ją ustawić. Ostatnio tulejka się w prasie zatarła. Muszę kombajnem przejechać, bo jeszcze stoi tam w oddali. No jakoś nie miałem sił, żeby go po prostu wyczyścić. Muszę go przedmuchać całego kompresorem. Też nie wiem, coś mi się porobiło. Powiem wam, że chodzę późno spać i wstaję wcześnie rano. Dzisiaj wstałem chyba o 3 w nocy. A i później nie mogłem się uśpić i tak dosypiałem. Nie wiem, czy to z przemęczenia, czy po prostu praca na 3 zmiany mi się daje we znaki. No, z przyjemniejszych rzeczy pszczoły pracują na nawłoci. Mam nadzieję, że niedługo popada, bo no, ostatnio nie padało dosyć długo. A jak sami wiecie, <clears throat> oprócz pogody, oprócz słońca, do nektarowania no jest też potrzebny deszcz. Pomidory. Powiem wam, że przyszła zaraza ziemniaczana, ale tutaj mama poobcinała gałęzie i no jakoś przetrwały. Gdzieniegdzie coś tam widać. Tu te aksamitki, czy jak to się nazywa. Pszczoły też na nich pracują. No i tak, żniwa po żniwa. Żniwa się udały. Jak nigdy. Pomimo tego, że nie robiłem oprysku, no to zbożem sypło. Słomy też dużo było, jeszcze mam jedno pole do pozbierania. Tylko tak jak mówię, no ostatnio, nie wiem, jakieś chyba przemęczenie mnie złapało. W ogóle straciłem ochotę na wszystko. Nawet w zasadzie no nic nie nagrywałem. W zeszłym tygodniu chyba jeden filmik nagrałem. No musiałem sobie parę dni dać, no takich dla siebie, spokoju. No a teraz znowu się na nowo zaczyna. No w międzyczasie oczywiście wiadomo, no nie tak do końca sobie dałem spokój. Do kur trzeba chodzić, ogórki trzeba było zbierać, inne rzeczy robić. Przy tej prasie też zrobiliśmy tam to, co trzeba było. No i wystarczy ją jeszcze wyregulować i może uda się tą jeszcze słomę zebrać, co tam została.
Już powiem wam, papryki z pola zajadamy. Tu sałata. Papryczki się ładnie prezentują. Cukinie. To wszystko zbiera się na bieżąco. Cukinie, ogórki, pomidory. A jeszcze odnośnie tego słonecznika. Miałem mówić, co tak dużo kwiatów ma. To powiem wam, że z tego słoneczniku nie będzie. Bardzo małe kwiaty, ale przynajmniej pszczoły sobie skorzystały. Pracują cały czas i coś tam noszą. Dynie też coraz większe. Tylko ta pogoda no taka nijaka jest w tym roku. Można powiedzieć, że słuchajcie, lata to w zasadzie nie było. Tu jest słonecznik duży, bo dużo kwiatów nie miał. Można powiedzieć, że lata w zasadzie nie było. I te noce są zimne. Ja sobie nie przypominam, żeby w którymś roku było tak, że temperatura spada tam do 6 czy do 8 stopni w lipcu czy w sierpniu. No tu w oddali, słuchajcie, tą słomę mam do zebrania jeszcze. Chciałem no poczekać, bo chciałem tą prasę jeszcze sprawdzić. Chociaż mi tam kolega proponował, że to zbierze. No ale muszę na czymś prasę sprawdzić. A już został mi tylko ten kawałek do zebrania. Muszę ją wyregulować. Może zacznę to chyba w sobotę robić, bo przydałby się ktoś do pomocy, czyli tata. On będzie ciągnął za sznurki, ja będę regulował. Później się pojedzie na pole. No i mam nadzieję, że się uda. Nawłoć. Słuchajcie, no ta nawłoć u mnie wszędzie jest na nieużytkach. Dlatego liczę na tą nawłoć, że będzie dosyć dużo miodu z niej. Muszę tutaj do odkładów przyjść może jutro i pouzupełniać ciasto. Widzę, że pszczółki ładnie latają. Dobra, ja tylko przyszedłem tutaj, słuchajcie, na taką kontrolę. Schodzę im tu z toru lotu. Się mogą zdenerwować. Wszystkie ule stoją. Jeszcze ubiorę na szybko kombinezon i słuchajcie, zajrzymy do miodni tam bliżej domu. Do tego ula, co ostatnio. Będzie porównanie, czy pszczoły coś noszą. No powinny coś przynieść, bo już nawłoć, jak widzicie, wszędzie dookoła rozkwitła. Także mam taką nadzieję, że pszczoły coś przyniosły.
Powiem wam, że kiedyś brałem takie tabletki, zapomniałem jak one się nazywają, na sen. I chyba muszę znowu zacząć brać, bo nie wiem, co mi się dzieje. Wstaję, wstaję, słuchajcie, nie wiem. Poszedłem spać 12 po 12. Wstałem o 3 rano. Wstałem o 3 rano. Nie mogłem spać. Uśpiłem się dopiero nad ranem, a później budzik zadzwonił. Trzeba było wstać. I od rana w zasadzie można powiedzieć, że nic konkretnego nie zrobiłem. Tak chodzę w tom i z powrotem. Coś tam poprzekładałem, czegoś tam zdjęcia porobiłem. Takie pierdoły. No i filmik jeszcze dla was nagram. Czego ostatnio nie robiłem. Ale no, trzeba się ogarnąć i coś zacząć działać. No tyle pożytku, słuchajcie, ptaki korzystają z tego słonecznika. Przynajmniej zajmą się słonecznikiem, nie pszczołami. Także zawsze trzeba dostrzegać te plusy. Idę po kombinezon. Zajrzymy, słuchajcie, do tego ula co ostatnio. Ostatnio tam było niedużo tego nakropu. Zobaczymy, czy pszczoły doniosły. Coś widzę. Gruszkę. Jakieś choróbsko złapało. Ale gruszki są. Tu widzę śliwki też. Szkoda, że z tego kiwi nic nie ma. Widziałem owoce i nie wiem, co się z nimi stało. Gdzieś tu pastuch strzela. Chyba przez tą trawę, co dotyka. Pastuchy też muszę poogarniać. No, pszczoły pracują, słuchajcie, widzę, że w większości to noszą właśnie nakrop, nektar. Tu tak samo. Gdzie się nie obejrzę, to na tej nawłoci jest pszczoła. Mam nadzieję, że noszą. Wrzucę na szybko kombinezon i zajrzymy do ula. A, no i jeszcze tradycyjnie, słuchajcie, zachęcam do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Obiecuję się poprawić i wrzucać coś częściej. Mam nadzieję, że mi się z tym spaniem w końcu stabilizuje. No, codziennie jestem niewyspany. Może jak zacznę na ranki chodzić, to będzie lepiej. O, gąski tylko się pasą. I kąpią oczywiście, jak to gąski. Zapraszam do oglądania. Tak, pszczół dosyć dużo. Muszę odstawić powałkę.
Ale miodu chyba nie ma. No i słuchajcie, wygląda to tak. No dużo komórek jest zalanych. Po tej stronie troszkę mniej. Kolejna ramka, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Więcej nie będę wyjmował, bo to nie ma sensu, żeby zakłócać pracę pszczołom. No jest tego miodu mało. Przejdziemy tu dalej, zobaczymy jeszcze tą rodzinkę. No a tutaj pusto, puste ramki. Tu jakieś pojedyncze komórki. Słuchajcie, nie wygląda to za dobrze. No i tak, krótkie podsumowanie. Słuchajcie, niby tak padało. Niby teraz słońce ładnie świeci, piękna pogoda jest. Niby pszczoły pracują na nawłoci i chyba niby noszą nektar, bo szału jakiegoś nie ma. Myślałem, że to będzie najlepszy rok nawłoci, a może być najgorszy. Oby tak nie było. Nawłoć kwitnie dosyć długo, a mamy dopiero koniec sierpnia. Także mam nadzieję, że pszczoły dopiero zaczną nosić. No, spodziewałem się, słuchajcie, że będzie tego miodu więcej. Ale niestety, niestety na chwilę obecną jest mało, ale mam nadzieję, że będzie więcej. No, dobra, ja, słuchajcie, zbieram się do pracy. Mam nadzieję, że to zmęczenie i ta niechęć mi minie. No i coś zacznę działać. Roboty mam dużo. Może w końcu się wyśpię. No i zacznę, słuchajcie, więcej kręcić. Muszę te maszyny poogarniać. Niedługo będą, słuchajcie, ziemniaki, wykopki, później znowu będzie miodobranie. Także pracy się jeszcze dużo przede mną szykuje. Muszę kombajnem przejechać, wyczyścić go. No i przy traktorach porobić, przy innych maszynach też. Dobra. Na dzisiaj będzie tyle. Jak się podobało, zostawcie coś po sobie. Ja postaram się coś więcej kręcić. No i muszę się ogarnąć. Muszę się ogarnąć. Może w końcu mi się to spanie ustabilizuje. To też się będę lepiej czuł. Będą chęci do pracy i do nagrywania. Jeszcze raz zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej.
No, a co brałem na sen? Słuchajcie, brałem melatoninę. Widzę, że muszę ją zacząć chyba znowu brać. Nie wiem, czy to ze zmęczenia wynika, czy ta praca na trzy zmiany mi się tak daje we znaki. Te nocki to najbardziej, słuchajcie, rozwalają system. Ja miałem urlop i chyba się wybiłem z tego rytmu. I no, kiedyś mi to pomogło. Chyba muszę znowu to zacząć brać. Tylko jeszcze by trzeba sprawdzić datę ważności. No zaraz zobaczę, nie wiem gdzie jest. Nie będę was zanudzał, w każdym razie melatonina mi już raz pomogła.